Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie. Kilka lat temu, przed czwartą niedzielą Adwentu, zadzwoniłem do moich znajomych z zapytaniem, jak tam przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Pozostało naprawdę tylko kilka dni. No i usłyszałem różne odpowiedzi. Ktoś powiedział, żebym nie przeszkadzał, bo piecze sernik, wyjdzie zakalec. Dzwoni do kogoś innego, no jeszcze tylko okna trzeba umyć, bo w zasadzie już mam wszystko posprzątane, wieczorem zakupy i od jutra gotowanie. Ktoś już ulepił pierogi i zamroził, żeby później mieć więcej czasu na inne obowiązki. Jakiś znajomy cieszył się, że wymienił w pokoju żyrandol, będzie ładne światło, kiedy wszyscy zgromadzą się na wieczerzy wigilijnej. I tak sobie pomyślałem, że trzeba wtedy odwołać Wigilię, bo to wszystko nie ma sensu. Bo nikt z moich rozmówców nie powiedział nic o przygotowaniach duchowych. Nikt nie powiedział nic o tym, w jaki sposób przygotowuje swoje serce na spotkanie z Chrystusem. I mówię, jeszcze wykonam jeden telefon. Moja znajoma, która jest wysokim urzędnikiem w mojej rodzinnej gminie, odebrała. Kiedy zadałem jej to samo pytanie, powiedziała słowa, które były dla mnie ukojeniem. Byłam u spowiedzi, chodziłam na roraty, jestem gotowa. I chciałbym, żeby każdy z nas dzisiaj zadał sobie pytanie: kim jest dla mnie Jezus Chrystus?
Czy jest dla mnie ważny i jakie miejsce ma w moim życiu? I tak naprawdę kogo chcemy zaprosić w tym roku na święta? Bo jeśli ktoś ma takie pragnienie, to może zaprosić sanepid. Wcale nie chodzi tutaj o naszą sytuację, ale sanepid może sprawdzić, czy kuchnia jest czysta, czy kurz jest pościerany, czy okna umyte i można z nimi przeżywać Boże Narodzenie. Jak ktoś chce, aby zostały docenione i ocenione jego potrawy, to niech zaprosi jakiegoś znanego kucharza albo kucharkę, którzy prowadzą jakiś program w telewizji. Ktoś może zaprosić Kevina, żeby nie był sam w domu w tym roku albo w Nowym Jorku. Święta powinniśmy przeżywać z Chrystusem. No bo to Boże Narodzenie. Wyobraźmy sobie, że idziemy na przyjęcie urodzinowe, gdzie nie ma jubilata. To jest bez sensu. I co ciekawe, moi rozmówcy to byli ludzie związani z Kościołem. Na pierwszy rzut oka związani z Panem Bogiem. Ci, którzy się modlą, ci, którzy są w niedzielę na mszy świętej, chodzą do spowiedzi i nikt, dosłownie nikt oprócz tej jednej osoby nie powiedział nic o przygotowaniu swojego serca. Teraz jestem bogatszy o to doświadczenie i jest jeszcze trochę czasu, 2 tygodnie do świąt. Każdy z nas dzisiaj powinien zadać też sobie pytanie, w jaki sposób te 2 tygodnie zostały przeze mnie wykorzystane. Ile razy ktoś miał ochotę wstać, aby być na roratach, ile razy ktoś sięgnął do Pisma Świętego, ile razy po różaniec, czy po książeczkę do nabożeństwa. Co zostało zrobione, aby przygotować swoje serce do świąt Bożego Narodzenia? Ile włożyliśmy wysiłku? Jeśli ktoś ten czas zmarnował, to nic. Jest jeszcze czas, aby zdążyć się przygotować i włożyć wysiłek. Ale tak naprawdę Adwent nie przygotowuje nas tylko do dobrego przeżycia świąt Bożego Narodzenia, co nam się może wydawać, że to jest jakiś pierwszy warunek. Ale tak naprawdę Adwent ma nas przygotować do spotkania z Chrystusem. Czyli tak naprawdę ma nas przygotować na naszą śmierć.
Kiedyś, kiedy byłem jeszcze w poprzedniej parafii, tak się złożyło, że jakoś dwa pogrzeby blisko siebie były z jednej wioski. No i wiecie, jak to jest na wioskach, jak jest pogrzeb, no to przeważnie te same osoby przychodzą. I jednego dnia powiedziałem kazanie, potem na drugi dzień też mi ten pogrzeb wypadał i rozmawiam z moim przyjacielem. Mówię, słuchaj Piotrek, mam drugi pogrzeb z tej samej wioski, może masz jakąś taką myśl, którą mógłbym się podzielić albo przekazać, coś takiego do zapamiętania. No i siedzieliśmy wtedy, piliśmy herbatę i on powiedział zdanie, które ja zapamiętałem do końca życia. I je często powtarzam, że gdzieś w lesie rośnie drzewo, które zostanie ścięte, z którego deski zostaną przeznaczone na twoją trumnę. Stawia to zdanie do pionu. Ale taka jest prawda. Bo drzewo rośnie nawet kilkadziesiąt lat. Może ono niedawno zostało zasadzone. Może już jest w sile wieku. Może niedawno zostało ścięte. Może już jakiś stolarz zrobił deski, poheblował, poskładał, zbił, polakierował. Może ten proces trwa, albo już został zakończony. A może ta trumna została przewieziona gdzieś do magazynu w zakładzie pogrzebowym i czeka. My nie wiemy, czy został nam dzień, tydzień, miesiąc, rok, 10, 20, 50 czy więcej lat. Dlatego Adwent jest tak ważny, aby każdemu z nas pomógł poukładać swoje życie. I jeśli komuś się wydaje, że rekolekcje to jest taki czas, przyjedzie ksiądz, powie coś mądrego i nagle to życie się zmieni, no to muszę was rozczarować. Nic mądrego nie powiem. I nic, co mogłoby już dzisiaj zmienić to życie. Bo proces nawracania się, proces przemiany jest to proces skomplikowany i długotrwały. Tak mi się wydaje, że dobrze przeżyty Adwent będzie można zweryfikować na pierwszy rzut oka mniej więcej około Wielkiej Nocy. Kiedy zobaczymy, jak wygląda nasze życie. Żeby dobrze przeżyć Adwent, trzeba też dobrze przeżyć spowiedź. Żeby dobrze przeżyć spowiedź, to trzeba też zrobić dobry rachunek sumienia. No bo może niektóre rzeczy, które robimy, niektóre nasze czynności, przyzwyczajenia są grzechami, a my o tym nie wiemy.
I dzisiaj ważne jest, aby popatrzeć, co w naszym życiu jest nie tak, co wymaga poprawy, co wymaga zmiany, a co należy całkowicie odrzucić. Po to są rekolekcje, po to jest Adwent, aby włożyć wysiłek. Na przykład dzisiejsza Ewangelia. Ona zwraca uwagę na narzekanie. Jak to mówi nasze piękne polskie przysłowie, jeszcze się taki nie narodził, co by każdemu dogodził. Taki dowcip mi się przypomina. Pan Jezus z nieba słuchał narzekania Polaków. Jak to wszyscy narzekają na służbę zdrowia. I w pewnym momencie postanowił zobaczyć z bliska, co się dzieje. Więc w jednej z przychodni otworzył gabinet i postanowił zobaczyć, jak wszystko wygląda od kuchni. No i przyszła do niego jakaś pani. No i opowiada, że jest chora na serce, a to ciśnienie, a to cukier, a coś tam ją w kolanie boli, coś tam w biodrze, w ogóle jakoś tak się źle czuje. No Jezus wysłuchał tego, wysłuchał, położył na nią ręce, uzdrowił ją i powiedział: idź do domu. No i wychodzi z tego gabinetu, w którym przyjmował Jezus i nagle spotykają koleżanka. I jak tam nowy lekarz? A taki sam jak wszyscy, nawet ciśnienia mi nie zmierzył. Można zwracać uwagę na różnego rodzaju szczegóły i detale i być wiecznie niezadowolonym, wiecznie krytykować i wiecznie marudzić. Może to jest dla kogoś potrzebne, aby w tym adwencie spróbować z tym powalczyć. I w czasie tych rekolekcji. Pan Bóg potrzebuje naszego konkretu. Pan Bóg potrzebuje naszej konkretnej odpowiedzi. Może byśmy chcieli, żeby nagle z nieba ukazał się jakiś znak, odezwał głos, albo stanął przed nami Pan Jezus, tak jak przed świętą siostrą Faustyną i zrobił jakiś cud. A może to czekanie Boga to jest zachęta dla nas, abyśmy sami zawalczyli, sami spróbowali zmierzyć się z niektórymi problemami, grzechami, trudnościami. On nam pomoże. Wiele rzeczy moglibyśmy zrobić sami, tylko może nam się nie chce, może się boimy, może jest nam wygodnie. Bo kiedy Jezus przyszedłby i stanął przed nami, dokonał jakiegoś spektakularnego cudu, to oznaczałoby, że nasza sytuacja jest już bardzo beznadziejna, że potrzebujemy takiej mocnej interwencji z nieba.
Oczywiście przykładem dla nas i wzorem oraz pomocą w przeżywaniu Adwentu jest Maryja, która nam towarzyszy. Ta, która jest zawsze przy nas, kiedy się modlimy. Ta, która zawsze z nami przeżywa mszę świętą, zawsze modli się razem z nami na adoracji. Kochająca mama, która chce wziąć nas za rękę, chce nas poprowadzić przez często trudne i skomplikowane sytuacje. I ona mówi dzisiaj do nas, kiedy jest ci trudno, kiedy jest ci źle, ja ci rozumiem, ja ci pomogę, tylko przyjdź do mnie, wyciągnij do mnie rękę. Maryja nie miała łatwo. Ona jako młoda dziewczyna, kiedy przyszedł do niej Archanioł Gabriel i oznajmił jej, zaprosił ją do współpracy z Bogiem, ona na pewno miała wiele planów, marzeń, które chciała zrealizować. Ale ona całkowicie się podporządkowała Panu Bogu. Zrezygnowała ze swojej wizji na swoje życie i oddała to w ręce Boga. Ta droga nie była łatwa. Przecież od samego początku, czy to wędrówka do Elżbiety, aby jej pomóc, spis ludności, ucieczka do Egiptu, czy widok syna, którego niewinnie za nic ukrzyżowali, oskarżyli, zamordowali. Ona przeżywała wiele problemów i dlatego dzisiaj doskonale nas rozumie. Droga zaufania Bogu, droga pójścia zgodnie z wolą Boga. To jest droga dla nas i droga wysiłku. Wysiłku, który wkładamy w codzienne zmaganie się z grzechem, w codzienną walkę ze słabościami i troskę o to, aby jeszcze więcej kochać Pana Boga, więcej kochać drugiego człowieka. Jak wrócimy dzisiaj do domów, to zobaczmy, co jest nie tak, co wymaga poprawy, co zmiany, co korekty, a może co całkowitego usunięcia z naszego życia. Czas rekolekcji, czas Adwentu to czas przemiany, czas poprawy swojego życia, aby być gotowym na spotkanie z Panem Bogiem, aby stanąć kiedyś przed Nim twarzą w twarz po pięknym życiu, z czystym sercem. Módlmy się o to, aby Maryja towarzyszyła nam i pomogła dobrze wykorzystać ten czas rekolekcji, aby pomogła nam zobaczyć, co w naszym życiu jest jeszcze nie tak, co wymaga poprawy.
Ale prośmy też Ją o pomoc, abyśmy konkretnie i stanowczo przez te 3 dni rekolekcji i przez te kilkanaście dni Adwentu włożyli wysiłek. Bo wtedy Chrystus do nas przyjdzie. Chrystus przyjdzie i zamieszka w naszym sercu. Będzie się w nim dobrze czuł. Może trochę zdezorganizuje to nasze życie. Może trochę przemieni, tak jak dziecko, które pojawia się w rodzinie. Często zmienia priorytety, nawyki, upodobania. Wzrasta dojrzałość i odpowiedzialność. Dobrze przeżyty Adwent, dobrze przeżyte święta, Chrystus, który zamieszka w naszych sercach. On nam pomoże, aby nie tylko do świąt, ale i po świętach, po Nowym Roku nasze życie się zmieniło. I o to się módlmy.